Sernik bez rodzynek? Taki najlepszy. Ta struktura rodzynka jest jak moje jaja.
O tak, chuj ci na kurwę.
Ta papryka dla mnie jest za gruba. We mnie się nie mieści.
Then my last words. I love you, Catherine.
You're determined to die with a lie on your lips.
O, jaka jestem zmęczona. O, jaka jestem zmęczona. O, jaka jestem zmęczona.
Table with literally no drip, tremendous drip and pizzazz.
A zamkniesz kurwa kiedyś mordę?
No co ty na to mały, pragniesz me...
I feel like dancing.
Yeah. You know how to move.
I'm pregnant and you're the father.
What?
Shimmy, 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 oh, drink. Shwa la la la, drink.
W szkole można odpocząć. Przodu! Ja siadam z przodu! Gówno, ja byłem pierwszy! No i co mnie to obchodzi? Gówno jest.
A to teraz to już nie będzie tak smakować. Ale ty tam soku nie wlałaś w ogóle.
Co? No jest, zabarwiło się. Jest różowe, będzie malinowe. Jak pachnie pięknie malinką, to jest taka słódź, to jest taka chemia ten syrop. To jest słodkie.
No co ty na to mały, pragniesz me bimbały. Big klamoty, big klamoty.
Damn, bro, how do you fly this shit? Sir, your mic is on.
Elo, elo.
Dobra, dzięki. A nie masz czarnego?
A może ci jeszcze frytki zaserwować?
Wiesz co, zjadłabym. A czemu pytasz?
Bo kupiłbym ci tabletki, jakie moja mama bierze na pamięć.
O ty!
Elo, elo.
Boże! Boże, co za ludzie! Kurwa, kto wam dał prawo jazdy? Dynamicznie na tej drodze, a nie kurwa jak jakiś cieć malinowy, kurwa! Ja pierdolę!
To jest ta druga.
A pysk nie chcesz?
Krystyno!
Oj, przepraszam. No ale on mnie cały czas w słowo wchodzi.
To co z tym wójtem?
No próbuję, bo...
Lecę cały czas, lecę jak samolot, po bajla kapitan.
Czosnkowy najlepszy.
No, lubię, jak mi jebie z ryja.
Hej moja niunia, z kim spędzacie walentynki? Wesołych walentynek, wiecie co? Walcie!
A co się dzieje z tym komputerem?
No co ty na to, mały, chciałbyś te bimbały? No co ty, co ty, dotknij me klamoty.
Osób w walentynki.
Ma, co robisz w walentynki?
Śpię.
Śpię czy ćpię?
Może to i to.
Hejka, chciałam spytać, co robisz w walentynki.
To słowo nie istnieje w moim słowniku. Pa.
A może dasz się zaprosić?
Nie!
I love my eyes, and now you.
Charlie had to choose between shooting me or Nick. I think he'd shoot himself.
Aspiring musician, forgot your birthday.
<laughs> Was secretly several dozen weasels in a human disguise.
Hey, Papyrus, I burnt the water.
Sans, how the
Jedyną rzeczą, która mnie uspokoi, jest gorąca kąpiel. Nie, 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 nie.
Susu. Co? Jaki żul? Sam pan jesteś żul.
No i tyle do mnie, to nie interesuje, że ja nadużywam. Ja wiem, to jest okropne, bezczelne, ale ja kocham przeklinać.
Men.
10, ale ona jest wegetarianką.
To w dupie, zostaw mnie, kurwa, w spokoju.
Ona czas ma kontakt ze swoim ex.
Skończ już pierdolić, kurwa.
Robiłem gałę Papa Smurfowi.
Coś napiszemy. To może na górze róże, na dole maki, na twój widok dostaję sraki. Na dole dołu, niech pani zniknie w końcu z tej szkoły. Kto to napisał?
Proszę pani.
Tak?
Jak jest po angielsku motel?
Butterfly.
Ale ja nie ciebie.
Pączki z dziurką zrobisz w 2 minuty. I to bez smażenia i bez użycia piekarnika. Ba, nawet bez miksera. Patrz.
Got your bitches. Notice how there's nothing in my hand? You lonely fuck.
Na ulicy Kutasowej 69 mieszkała 43 let.
Kurwa dziecko, co ty wahasz? Kurwa, mogłam tu tego nie zostawiak.
Kichioma, you itty bitty pea-brained bitchlet.
Check it out, my new vanity plates. You know, because I'm a vegetarian again.
Ktoś zaczesnęła w kiblu i płacze. To powiedz jej, żeby się nie zesrała.
Kurwa, zamkniesz pizdę czy nie zamkniesz? Shut the fuck up!
Co to kurwa jest?
Budy. A co tu się dzieje? A co, w mordę chcesz? Ale ja jestem twoją nauczycielką. No i? Może byś chociaż mnie poczęstował.
Stop fucking crying, bitch! Only human after all. I'm only human after Nie dlatego, że jesteś tępym chujem! Kurwa, ja mam pytanie! Kurwa, to pytaj!
Ale ty nie masz 14 lat przypadkiem?
No mam i co? Na tyle. Wyglądam na więcej, każdy mi więcej daje. No, takie 17, 17 jak mi dają, to jest takie minimum. No zresztą ja nie potrafię rozmawiać z ludźmi, którzy mają 14 lat. Dla mnie to są dzieci.
Ja tam wolę solonego.
Kutasa sobie posul.
That fucking bird that I hate.
That fucking bird that I hate. That fucking bird that I hate.
That fucking bird that I hate.
Skasowałem Windowsa.
Pola, uciekłaś z po... Ale ty jesteś obrzydliwy. <laughs> Twoja stara. Co za rysunki? Ile ty masz lat? Ja rozumiem, że to jest twój podpis, tak? Nie.
In history, Sonic's death. When jumping out of a plane, he forgot his <laughs> parachute and fucking died.
Przyszła już pora, pozbyć się kaczora.
Literally, what a f***ing loser.
Can you go catch up on some? Fucking help me! Help me! Where do I go?
You're too slow.
Stop trolling!
Humor mam zjebany, pogoda jest do dupy.
Do dupy!
Się kurwa coś zawiesiło w głowie już. Co wy gadacie w ogóle za rzeczy? Ja już nie wiem, co się dzieje, kurwa.
Cosinus?
2.
Dobrze, no widzisz, coś jednak wynosisz z tych lekcji.
To wcale nie był strzał.
To tu masz jeszcze parę zadanek, jakby ci...
Błąd, że dziewczyny nie mają jaj. Ja tu sram, nie widzisz?
Tyle sposobów, by umrzeć.
Robimy tak.
Gertrude and I know the gender. Hi, we're the gay uncles, and we think it's gonna be a girl.
Reputacja, dominacja, satysfakcja, matematyka, Barbie Afryka.
Co ty na to mały, chciałbyś te bimbały? No co ty, co ty?
Się w najlepsze na... Kurwa!
Problem leży w tym, że bez powodu wbił mi długopis. Nie, nie, nie. Najpierw wypełnimy test osobowości. Jaki test osobowości?
A może jeszcze nie?
Sun's up, sun kiss. Shut the fuck up!
No.
Congratulations. What the hell?
I'm gonna kick your ass. Bitch, you're a fat skank mom, and your tits belong in a morgue. What's the big deal? It doesn't hurt anybody. Fuck, fuckity, fuck, fuck, fuck. I ain't getting married. My parents will ground me.
To kto zna odpowiedź na pytanie? Jo, to będzie... Ja kopnę, ja kopnę, sru! Dostajesz jedynkę, nie kopiemy piłki od siatki, bo się jajo zrobi. Takie jak na pana głowie. Sebastian, czytaj. Nie będę nic czytał. Czytasz czy nie? Nie. To stawiam ci jedynkę.
Fucking good.
Jedziesz, wsadzasz mu łeb do tego kibla.
Czy to ważne? Przecież tego nie liczę.
Jak to trzy?
Chyba żartujesz.
Co ty dostałaś? Ja dostałam cztery.
Kurwa, jakim cudem?
You guys hungry? Sure! Me too.
Shut up, fat boy! Hey, don't call me fat, you fucking Jew!
Eric, did you just say the F word?
Jew? Dude, you just said fuck again!
Stanley! Kenny!
What's the big deal? It doesn't hurt anybody. Fuck, fuckity, fuck, fuck, fuck. To suck my balls!
Słuchaj.
Kacper jest głupi.
To Pół to powiedział.
Stajemy, ustawiamy się w parę i ustawiamy.
Nie, Kasia, ja nie będę z tobą w parze żadnej.
Ale zostawcie rzeczy.
Nie, ja biorę plecak ze sobą.
Nikt nie wyjdzie z sali z plecakiem.
Ja wolę spłonąć tutaj, niż zostawić moją nową torebkę Victoria's Secret.
Lie!
Jebana szmata.
Stop fucking crying, bitch! Where?
Everyone has Uno, dipshit.
Wiesz co, chuj mnie to grzeje. Wybambiaj, niunia.
Do it! Do it! I'm gonna! I wouldn't if I were you.
Those wings don't look very strong.
Don't listen to him, Cartman. I'm sure it'll work. Go for it.
Hey, Papyrus, I burnt the water.
Sans, how the
I'm your wife.
Stick, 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 let it hit, hit, hit. My blicky.
Chude dziwki, a nie lepsze frytki mają. Ty wyglądasz jak ta chuda dziwka. O ty!
You might have a brain, but I have a gun!
Syn? No nie sądzę. Ale ja nie mam syna. No to ty nie zdajesz, stara pieczaro. <laughs> O ty kulfo!